Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczdao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o wczorajszej wielkiej aktualizacji osiemnaście kropka dziesięć. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie informacje na temat nowej aktualizacji. A więc, jak sami dobrze wiecie, wczoraj około godziny dziesiątej rano do gry Fortnite została wprowadzona naprawdę długo wyczekiwana pierwsza wielka aktualizacja obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim. Co ciekawe, była to dosłownie jedna z większych aktualizacji w ostatnim czasie, ponieważ niektóre platformy miały do pobrania około szesnaście gigabajtów plików, a niektóre tylko dwa gigabajty. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić wszystkie informacje od samego początku do końca, które zostały wprowadzone do gry Fortnite zaraz po pobraniu najnowszej zawartości tej oto aktualizacji. Na początku jednak przedstawię wam zawartość, o której mówiłem dosłownie chwilkę temu i było to właśnie od dwóch gigabajtów na P C do aż siedmiu na Switchu lub nawet szesnastu na Xboxach. Niestety, ale nie mam pojęcia, dlaczego Xboxy oraz Nintendo miały tak wielkie aktualizacje, ale prawdopodobnie twórcy gry wprowadzali tam jakieś usprawnienia w temacie tej platformy i dlatego było tak dużo do pobrania. Teraz jednak przejdźmy sobie do zmian, które pojawiły się w grze Fortnite, ponieważ o dziwo, i to naprawdę o dziwo, jest ich dość troszkę dużo, a jedna zmiana jest naprawdę bardzo ważna dla fabuły tego obecnego sezonu ósmego. A dokładniej na kurzących kominach w miejscu, w którym znajdowała się ta fioletowa woda, czyli ta tak zwana zawartość Kevina, został stworzony nowy Kevin, który zniszczył tamto miejsce. Teraz w tle tego oto odcinka będziecie mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda i jak widać w tle tego odcinka miejscówka ta naprawdę została dość mocno uszkodzona, a w grze jest nowy Kevin. Jest to kolejny Kevin, który obecnie nie niszczy naszej wyspy, tak jak pozostałe kostki, zostawiając pomarańczowe i czerwone ślady, ale pamiętajcie, że w jego temacie może pojawić się jeszcze mnóstwo dodatkowych informacji. Niestety, ale ich nie znamy na ten moment i poznamy je dopiero później, ponieważ te rzeczy w plikach gry pojawią się dopiero w późniejszym czasie i do tego momentu jest naprawdę jeszcze bardzo i to dosłownie bardzo dużo czasu. Chciałbym jeszcze tutaj nawiązać do ostatniej grafiki, którą przedstawili nam twórcy gry jako zapowiedź tej aktualizacji i teraz w tle tego odcinka możecie zobaczyć, o co tutaj chodzi. Jak widać w tle możemy zobaczyć wykrzywione wieże i tutaj od razu dużo ludzi stwierdziło, że po tej aktualizacji na naszej wielkiej wyspie pojawią się właśnie wykrzywione wieże. No i tutaj chciałbym uspokoić naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo osób, ponieważ wykrzywione wieże na pewno nie pojawią się w grze Fortnite, a jak już to dopiero w późniejszym czasie, a twórcy gry bardzo często lubią dawać tą miejscówkę na jakieś grafiki. To znaczy, że niekoniecznie taka grafika może nam mówić, że wykrzywione wieże pojawią się w grze Fortnite, ale na pewno jest to jakaś taka mała podpowiedź, że twórcy gry dalej nie zapomnieli o tej miejscówce i możliwe, że planują jej powrót do gry Fortnite. Niekoniecznie na dniach, ale prawdopodobnie jeszcze w tym sezonie możliwe, że będziemy mogli zobaczyć tą miejscówkę na naszej wyspie, a w tle tego odcinka znajdowała się ona obok kukurydzianego kompleksu, przynajmniej taka nazwa była jeszcze w tamtym sezonie. Z kolejnych rzeczy, które pojawiły się w grze Fortnite po tej aktualizacji, to fontanny obfitości, tylko że tym razem są to fontanny obfitości wraz z chili. Jest to przedmiot egzotyczny, który możecie zdobyć tylko za wymienienie sztabek u kiełbasa albo szukajcie ich w łupach, czyli w tych lamach, które możecie znaleźć na naszej wyspie. Dodam tutaj od razu, że znajdują się one tylko i wyłącznie w lamach i nie możecie ich zdobyć ze skrzynek. Możliwe, że jeszcze z dropów można je zdobyć, ale tutaj nie jestem do końca pewny. Na pewno jednak możecie je zdobyć u kiełbasa za sztabki złota, no i oczywiście w upolamach, o czym wspomniałem wcześniej, no i z przedmiotów, które trafiły do gry, to niestety wszystkie rzeczy, które mogły trafić po tej aktualizacji. No i teraz chciałbym przejść do jeszcze jednego bardzo ważnego tematu, który został zmieniony po tej aktualizacji i jest to nic innego jak zmiana expa w tym obecnym sezonie ósmym rozdziału drugiego. W tym momencie przeczytam wam dokładną kartę rzeczy, która została zmieniona w tym temacie i jest to między innymi zwiększona liczba P D otrzymywania za misję dziennej z karty medali. Dodatkowo dodali P D do wszystkich wspólnych zadań, które są nadal nagradzane sztabkami złota, czyli możecie zdobyć po prostu więcej expa za robienie zadań u postaci na wyspie. Wszystkie nowe i przyszłe karty medali postaci mają znacznie powiększone nagrody w postaci P D, czyli w momencie, kiedy pojawi się jakaś nowa karta medali, będziecie mogli zdobyć więcej expa niż do tej pory. Z kolejnych rzeczy jest to P D przyznawane za tygodniową kartę medali, które zostało nieco zredukowane, a dokładniej zrobili to, byście nie byli stratni, jeśli wykonacie związane z nią zadania, czyli chodzi tutaj o to, że Fortnite po prostu zredukował lekko P D w tych tygodniowych kartach medali. Z takich najważniejszych rzeczy w tym temacie, czyli w temacie expa, to chyba wszystko. No i oczywiście dodam tutaj, że już przed tą aktualizacją, która trafiła do gry wczoraj, został lekko zmieniony exp na trybie oszuści. To znaczy, że w tamtym trybie teraz możecie zdobyć o dosłownie pięćdziesiąt procent mniej expa za każdą wykonaną rzecz w tym trybie okresowym. Prawdopodobnie za jedną grę, oczywiście jeżeli się nie mylę, możecie zdobyć od siedmiu do maksymalnie, ale tutaj nie jestem do końca pewny, trzynastu tysięcy expa za wygranie gry. Na chwilę obecną jednak nie jest to już dobry sposób na wbijanie poziomu, przynajmniej jedna osoba wbija na tym czterysta pięćdziesiąty poziom swojego konta w Fortnite w tym sezonie i możliwe, że ta osoba w tym sezonie jeszcze wbije tysięczny poziom karnetu. Co ciekawe, po tej aktualizacji zostały wprowadzone również nowe skiny halloweenowe, które zostaną wprowadzone do gry Fortnite już w najbliższych kilkunastu dniach. Na wczorajszym filmiku o tym wydarzeniu, czyli Koszmarów Czar dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wspomniałem, że dopiero aktualizacja siedemnaście kropka trzydzieści wprowadzi wszystkie najważniejsze informacje w temacie tej oto aktualizacji. Jak widać, też tak nie jest, ponieważ ta aktualizacja wprowadziła na pewno halloweenową Renegade Raider, która prezentuje się tak, no i dodatkowo jest tam skin Kostki Kevina.
Oczywiście kostka Kevin jako nowy skin, a teraz w tle tego odcinka będziecie mogli zobaczyć nawet cały zestaw tej oto kostki i jak widać skin ten jest naprawdę mega i to mega fajny. Skiny te będziecie mogli kupić tylko i wyłącznie w sklepie z przedmiotami i będą one dostępne prawdopodobnie do końca Halloween, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie dowiemy się dopiero wtedy, kiedy skiny zaczną trafiać do sklepu z przedmiotami. Prawdopodobnie stanie się to dopiero w połowie października lub może troszkę wcześniej, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie dowiemy się po starcie nowego sklepu w Fortnite. A jeżeli interesuje Was temat koszmarów czar dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to polecam sobie zobaczyć wczorajszy odcinek na kanale, ponieważ to właśnie tam tak szczegółowo omówiłem całe te nadchodzące wydarzenia. Między innymi wspomniałem tam o dekoracjach na mapie, darmowych nagrodach oraz wyzwaniach, no i oczywiście skinach, które pojawią się w sklepie z przedmiotami i musicie tutaj pamiętać, że skórki te będą swojego rodzaju unikalne. A jak coś, to już dzisiaj wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej będzie live z Fortnite'a. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowej, wielkiej aktualizacji osiemnaście kropka dziesięć. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej aktualizacji i która ze zmian, nowości oraz wycieków podobała wam się najbardziej. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!